Dzień dobry, witamy serdecznie, podsztanga kropka p l.
Dzień dobry.
Wydawać by się mogło, że podsztanga to są dwa ogry i Adam. Okazuje się, że nie, że podsztanga to jest znacznie większa społeczność. Dzisiaj mam już dwóch naszych znamienitych trenerów, Daniela i Łukasza. I Łukasz zacznie od materiału o szyi, mobilizacji szyi, o dbaniu szyi i o tym, jak szyja jest naszą nową stopą. A? Jeszcze nikt takiego pojęcia nie użył. Więc ja się nie będę już udzielał i oddaję chłopakom głos.
Siemaneczko, jestem Machynia i dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, e, dlaczego warto dbać o naszą szyję e, i w jaki sposób ją ćwiczyć, tak żeby jeszcze bardziej zwiększyć swój wynik w trójboju. Zapraszam. E, No także zacznijmy od tego, dlaczego ta szyja jest ważna. E, No szyja jest obecnie taką troszeczkę zapomnianą strukturą, e, prawie nikt jej nie ćwiczy, a warto ją ćwiczyć, dlatego że po prostu jej ustawienie może rzutować na cały nasz, na ca- ustawienie całego naszego ciała. I w jaki sposób e, powinna być ta nasza szyja i nasza głowa ustawiona? E, No, w momencie jak stoimy sobie bokiem, to e, nasze ucho powinno znajdować się na, e, środ-, mniej więcej na środku barku, tu na biodrze i na kostce. Ok? E, I u Mowgliego widać, że to jest delikatnie wysunięte do przodu, czyli optymalnym ustawieniem będzie, jeśli Mowgli wydłuży szyję i delikatnie cofnie podbródek. I zobaczcie też, e, no może z tej odległości tego nie widać, ale że w momencie, w którym Mowgli ustawia szyję, automatycznie delikatnie ustawia tu się jego góra pleców. E, no i dlaczego warto dbać o tą szyję? Ano dlatego, że e, taka klasyczna postawa w dzisiejszych czasach, w której głowa jest wysunięta do przodu, barki są zaokrąglone, e, lędźwia są wygięte, no to jakby częścią składową tej postawy będzie również ustawienie naszej szyi. E, I jeśli te ustawienie tej szyi nie będzie optymalne, e, no to o ile jesteśmy w stanie zazwyczaj kontrolować nasze łopatki, jesteśmy w stanie kontrolować nasz brzuch, dlatego że ćwiczymy te mięśnie, a szyi nie jesteśmy w stanie do końca kontrolować, bo jej zazwyczaj nie ćwiczymy. E, I, a pomimo tego, że teoretycznie nie leży na niej ciężar, to będzie ona rzutowała na nasz trójbój w ten sposób, że chociażby głowa wysunięta do przodu będzie od razu zaokrąglała nasze barki, dawała je do protrakcji, będzie zamykała naszą klatkę piersiową, będzie utrudniała nam napięcie dołu czworobocznego, będzie utrudniała nam napięcie odpowiednie najszerszego, e, no i przez to po prostu, e, będzie sprawiała, że wykonanie naszych bojów nie będzie w pełni optymalne. E, no i, e, tak, drugą rzeczą, na którą będzie oddziaływała szyja, będzie nasz oddech. E, w momencie, w którym oddychamy torem górnożebrowym, który jest bardzo często spotykany w momencie, w którym siedzimy, ponieważ po prostu nasza przepona jest cały czas uciskana, nasze barki są uniesione do góry, oddychamy torem górnożebrowym, e, wtedy mięśnie tu z przodu nam się spinają, e, i po prostu jakby mogą zwiększać, powinny być mięśniami oddechowymi pomocniczymi, a mogą zwiększać swój udział w tym oddechu.
Co po prostu będzie nieoptymalne pod kątem dźwigania ciężaru i pod kątem zdrowia ogólnego. A trzecia rzecz jest taka, że, że głowa wyrzucona do przodu będzie nas wytrącała ze środka ciężkości przy wykonywaniu e, chociażby przysiadów. No i teraz w jaki sposób e, będziemy o tą szyję dbać? No pierwsza rzecz jest taka, że musimy rozluźnić sobie mięśnie, które są zazwyczaj za bardzo napięte i zaczniemy sobie od mięśni podpotylicznych. Mowgli, połóż się proszę. Proszę, to jest piłeczka dla Ciebie. Wkładamy sobie piłeczkę pod potylicę.
Dziękuję.
I teraz cofnij lekko podbródek, wydłuż szyję. Ok. I tu rolujesz, szukasz bolesnego miejsca i w najbardziej bolesnym punkcie zostajesz i starasz się rozluźnić. Oddychaj sobie głęboko, do brzuszka staraj się nie oddychać właśnie tu, nie unoś barków do góry przy oddechu. Jeśli potrafimy, to możemy również rozluźnić sobie tą szyję, te mięśnie podpotyliczne za pomocą paluchów. I wtedy po prostu bierzemy sobie paluchy, wbijamy pod potylicę, szukamy bolesnych punktów, możemy porotować. Ok, jeśli znajdziemy bolesne punkty, to prawdopodobnie jesteśmy w domu. E, dobra, dawaj Mowgli, wstawaj. E, drugą rzeczą, którą będziemy rozluźniać, są e, mosy, e, których przyczepy znajdują się e, tu za uszami na wyrostku sutkowatym. To są przyczepy, które nam łatwiej znaleźć i których jakby, e, i których opracowywanie jest bezpieczne dla każdego. Bierzemy sobie tu, proszę bardzo, i rolujemy. Ok, w tym miejscu rozluźniamy. I pierwszą rzeczą jest rozluźnianie, a następną będzie rozciąganie tychże struktur. I w jaki sposób to robimy? Bierzemy sobie taką piękną gumę. Ok. I teraz tak, bark idzie do depresji. Ok. Tu trzymaj. Ok. I teraz obracasz głowę do boku. Teraz pozujesz do zdjęcia i na koniec jeszcze pociągasz tu za brodę do góry i powinieneś tu pięknie poczuć rozciąganie. I trzymamy tak sobie minutkę. Minutka jedna strona, następnie minutka druga strona. Mosy są ważne do rozluźniania, ponieważ ich obustronne napięcie będzie właśnie, e, będzie właśnie jednym z elementów, który będzie nam wysuwał tą głowę do przodu. E, po rozluźnianiu mosów przechodzimy do rozluźniania góry trapa. Oczywiście w trapa możemy też wjechać piłeczką, ale no to jest łatwa rzecz. Wbijamy piłeczkę i rolujemy. A jeśli chodzi o rozciąganie tego trapa, dawaj ponownie bark do depresji. I teraz głowa do boku.
Ponownie do góry i do dołu. I teraz tą ręką dawaj. Ok, ciągniesz w stronę biodra i trzymaj tak sobie ponownie przez minutkę. Ok, bardziej jeszcze do przodu troszkę. Ok. Ponownie minutka jedna strona, minutka druga strona. I po rozluźnieniu, i po rozluźnieniu góry trapa przejdziemy do rozluźnienia dźwigacza łopatki. W jaki sposób rozróżnić to, który mięsień jest bardziej spięty? Ano, góra trapa będzie nam po prostu pociągała łopatkę do góry, a, a dźwigacz łopatki będzie nam jeszcze pociągał łopatkę do rotacji dolnej. I teraz ten dźwigacz łopatki rozluźniamy sobie w sposób dość podobny do trapa. Ok? Czyli dawaj ponownie bark do depresji. Ok? I teraz e, obrót do boku i do dołu. Dawaj. I dociągnij sobie tu. Ok? I pamiętaj o tym, żeby drugi bark dawać cały czas do mocnej depresji. I trzymaj sobie tak pięknie. Ponownie minutka jedna strona, następnie minutka druga strona. I po rozluźnieniu e, tych struktur możemy przejść do aktywacji e, mięśni osłabionych, czyli do głębokich zginaczy szyi. Do tego Mowgli zaproszę Cię na ławeczkę. Połóż się proszę ładnie na plecach. Możesz dać sobie nogi na ławkę, może masz czyste buty, to nie ubrudzisz. Ok. I teraz tak, w tej pozycji daj barki do maksymalnej depresji, dawaj. I zacznij teraz wydłużać szyję. Ok. I wciskaj ją mocno w ławeczkę, trochę jak przy wyciskaniu leżąc. Dawaj, przytrzymaj chwilę. Odpuść. Przytrzymaj chwilę. Dawaj. Trzymaj, wydłużaj szyję, wydłużaj, wciskaj, odpuść, wciskaj. Dawaj dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I to będzie najłatwiejsza część. E, dawaj, wstawaj. I przejdziemy do troszeczkę trudniejszego ćwiczenia, przy którym będziesz musiał się oprzeć. Tu masz nawet, kurde, ktoś pomyślał wcześniej i tu ci ładnie, miękko ułożył ścianę. Ok, odchodzisz sobie troszeczkę od ściany, wciskasz e, głowę i teraz odpychasz się głową, utrzymujesz pozycję ciała i wykonujesz ten sam ruch, który robiłeś tam, ok? Barki do dołu, utrzymujesz pozycję.
Dawaj, oprzyj się o głowę. Ok. Ok, popraw pozycję brzucha. Ok. Barki. I teraz masz wszystko fajnie w jednej linii. I to będzie druga część i następnie przejdziemy już do integracji naszej szyi z resztą naszego ciała, czyli z innymi osłabionymi mięśniami, które często są osłabione przy właśnie pozycji szyi w protrakcji, pozycji głowy w protrakcji. Dawaj, Mowgli, połóż się na ławeczce. Dzień dobry! Teraz będziemy integrować Mowgliemu pr- pracę szyi z pracą zębatego. Zapraszam! Także Mowgli, dawaj teraz oprzyj się mocno dłońmi o ziemię. Ok? Daj troszeczkę w dół bardziej dłonie. Ok? I teraz tak. Odpychasz się łopatką, dajesz ją do depresji i do protrakcji. Ok? I razem z tym ruchem cofasz głowę, przytrzymujesz, odpuszczasz. I dawaj. Głowa, zębaty, dokręć mocniej do ciała, ok. Przytrzymujesz, odpuszczasz. I dawaj jeszcze raz. Głowa, zębaty, tu mocniej spróbuj dokręcić łopatkę i odpuść. Ok. I to będzie pierwsza rzecz. Następnie zabieram Ci gumę i teraz tak, oprzyj sobie dłonie, znowu o ziemię i teraz zintegrujemy ponownie pracę szyi z pracą, zębate, z pracą zębatego oraz z pracą czworobocznego. Daj może sobie tu właśnie bardziej i dawaj teraz głowa, odepchnij się, zębate, tu i unosisz ramiona do boku, ale cały czas utrzymuj pozycję głowy. Dawaj, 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 góra, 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 góra i dopnij. Ok. I dawaj dół. Odpuść, wypuść, puść głowę, puść głowę i jeszcze raz. Głowa, zębaty i unosisz pomału do boku. Utrzymuj pozycję, wydłużaj szyję jak najmocniej. Jakbyś, kurde, był mierzony w podstawówce i chciałbyś być jak najwyższy. Dawaj. Trzymaj. Odpuść. Ok, wciskaj dupsko. Mocniej w ławeczkę. I dawaj jeszcze raz.
Dupsko?
Tak. Odepchnij. Ok. Depresja. I dawaj do boku. Do boku, do boku, do boku. Do boku. Ok, super. Kurde, to aż mi palce zmiażdżył. I odpuść. I to jest druga rzecz. A trzecia rzecz. Yy, teraz tak. Dajesz ręce w ten sposób. I teraz głowa prosto. Wypuść głowę. I teraz tak, unosisz. Tak, głowa, ramiona, tu, obróć. Ok. Dawaj, spotkaj tu, do środka. Teraz ugnij łokieć.
Ugnij łokieć. Ok. Trzymaj łopatkę i unosisz ramiona do przodu. Dawaj, trzymaj, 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 trzymaj głowę, trzymaj głowę, trzymaj głowę. Ok, super. I dawaj, wracasz powoli. Wyprostuj łokieć. Ok. Obróć ramiona. I opuść. I dawaj jeszcze raz. Głowa, najpierw wypuść głowę, wydłuż razem z tym ruchem. Ramiona, najszerszy, do góry, wciskaj dupę, obróć, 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 mocniej obróć, tu, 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 ok, ugnij łokieć, wyciągnij przed siebie i dawaj, utrzymuj łopatkę, trzymaj głowę mocno, ok, wróć, wyprostuj łokieć, obróć do ziemi i odpuść. Ok. No i tymi trzema ćwiczonkami załatwiamy sobie współpracę szyi z zębatymi, z mięśniem czworobocznym oraz z najszerszymi. No i tak wygląda taki standardowy trening szyi. Jakim chciałbym, żeby takim głównym przesłaniem tego wszystkiego było to, że szyja nie może działać jako oddzielna część naszego ciała i w momencie, w którym po prostu ćwiczymy, czy się rozgrzewamy, czy wykonujemy ćwiczenia akcesoryjne, czy wykonujemy ćwiczenia główne, to po prostu starajmy się ustawiać tą szyję i głowę zawsze w sposób optymalny. E, czyli w momencie, w którym wiosłujemy, to nie patrzymy się gdzieś tam przed siebie i nie wiosłujemy w ten sposób, tylko wydłużamy szyję, wyciągamy ją jak żyrafa i trzymamy ją w neutralnej pozycji przy wiosłowaniu. Jeśli robimy, nie wiem, wznosy do boku, polecimy kulturystyką, które wznosy do boku mam swoją drogą aktualnie w planie. Pochyl, czyli też nie wyrzucamy szyi głowy do przodu, tylko trzymamy ją ładnie ustawioną i unosimy hantle do boku. I generalnie dbajmy o to, żeby ta szyja była odpowiednio ustawiona przy każdym ćwiczeniu. To jest raz. Dwa, zadbajmy o higienę taką dnia codziennego, czyli w momencie, w którym siedzimy przed komputerem, to starajmy się nie siedzieć jak Quasimodo, tylko starajmy się po pierwsze ustawić monitor tak mniej więcej na wysokości naszych oczu i takim dobrym protipem będzie trzymanie ramion na stole przy siedzeniu. I to jest dwa, a trzy to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia!